Wow, Enid ma nowy samochód. Wygląda świetnie. A oto i Wednesday w swoim nowym samochodzie. Ej, ona ma taki samochód jak ja. O nie, to ty kupiłaś taki jak ja. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Oba auta wyglądają świetnie. Po co się licytować, kto kupił pierwszy? Oho, pachnie challenge'em. La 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 la, moja tęczowa paczuszka już do mnie dotarła. Co ona kombinuje? Czy to ozdoby do samochodu? Dokładnie tak. Będę miała tęczowy samochód. A raczej jednorożca. Muszę tylko umieścić na nim miękką tęczową narzutę. Ważne, by obłożyć tym cały samochód. Nie chcę, żeby był podobny do bryki Wednesday. Nie zapominamy o tęczy na kołach. Jednorożec bez rogu w życiu. Mój samochód wygląda cudownie. Wednesday, co o tym myślisz? Ja? Nawet tego nie skomentuję. Ale mam pomysł. Udekoruję swój samochód tak, jak lubię. Muszę tylko zamówić wszystkie niezbędne rzeczy. O, kurier już jest. Na pewno nic mu nie jest, wygląda jakoś blado. To Quentin pracuje dla hrabiego Drakuli. Dziękuję. No, no, co ja tu mam? Puszkę czarnej farby w sprayu, czyli sekret błyskawicznego przemalowania samochodu. Ta biel wygląda okropnie. Gotowe. Potrzebuję jeszcze paru drobiazgów. Chcę mieć prawdziwie upiorny samochód. Quentin mnie zainspirował. Dodam mu zęby. Teraz mój samochód wygląda przerażająco. Ojej, co ona zrobiła? Czy to podrasowany samochód Wednesday? Wygląda na to, że dziewczyny nie mają zamiaru się godzić. Enid, znowu zamówiłaś coś do samochodu? Tak, to tylko drobiazgi. Parę bibelotów do środka, bo tu trochę nudno. Po prostu rzucę kilka tęczowych przykryć na siedzenia. O rany, jakie miękkie i kolorowe. Nie zapomnijmy o tylnych siedzeniach. Mam mnóstwo przyjaciółek, które będą tam siedziały. Myślę, że będą zachwycone. I oczywiście pokrowiec na kierownicę. Jest mięciutki, jak zresztą cały mój samochód. Tęczy nigdy za wiele. Dodam też mojego ulubionego hagiwagi. Położę tu tęczę i moje ulubione tęczowe pluszaki. Jeszcze chwilka i mój samochód będzie całkiem gotowy. Wow, Enid, wnętrze twojego samochodu wygląda niesamowicie. Nie zostawię tego tak. Też zadbam o wnętrze auta. Będzie o wiele fajniejsze. Mam tu czarne narzuty na fotele. Dołożę jeszcze czarne poduszki i mojego ulubionego hagi-wagi. Nie zapomniałam o pokrowcu na kierownicę. Już sobie wyobrażam jazdę z rękami na tej superanckiej kierownicy.
Przykleję kilka nietoperzy i pajęczyny. Powieszę tu mojego przyjaciela. Tak przy okazji ma na imię Jack. Jest zabawny. Postawię też prezenty od rodziców. Czaszkę i pająka. Gotowe. To upiorne wnętrze przyprawia mnie o gęsią skórkę. Czy to jeszcze jeden z twoich przyjaciół? Tak, to Bob. Ma lekką niedowagę. Co to za koszmar? Czy dzisiaj jest Halloween? Poznaj mojego przyjaciela. To straszne! Ratunku! Zabierz go! Wednesday, co robisz? Naprawiasz coś? Rączko, podaj mi klucz. Szybciej! Nie leń się. Dziękuję. Wednesday, nie odpowiedziałaś. Co wymyśliłaś? O, Enid, jak się masz? Wednesday coś robi, ale nie wiemy co. Nie chcę powiedzieć. Cierpliwości, zaraz wszystko opowiem. Rączko, klucz. Ej, gdzie jest rączka? Znajdę cię, leniu. Aby tylko wymigać się od pracy. Raz poprosiłam o pomoc, a ty już uciekłeś. Gdzie jesteś, łobuzie? Nie będę na ciebie krzyczeć, obiecuję. Po prostu troszkę mnie wkurzyłeś. Pokaż się. Nigdzie go nie ma. Znajdę cię i wyślę do rodziców w ramach kary. Ojej, a co to za kolejka na ulicy? Dziwne, czy tu coś rozdają? Enid, co się dzieje? Cześć, Wednesday! Ja i Rączka otworzyliśmy salon piękności w moim bagażniku. Co ty na to? Że co? Rączko, jesteś do bani. Okej, minęło troszkę czasu, odkąd po raz pierwszy przycinałam moje róże w bagażniku. Czas się za nie zabrać. Tak pięknie pachną. Ojej. Moja mama byłaby zachwycona. A teraz muszę pogłaskać mojego króliczka. Wednesday? Wystraszyłaś mnie. Patrz, co tu mam. Jest zbyt puszysty i zbyt biały. Fu. Chodź, zobaczysz, co ja mam w bagażniku. Pewnie! Impreza Wednesday! No, co tam masz? Chwileczkę. Najpierw zamknij oczy. Pewnie! Mam nawet tęczowy szalik na takie okazje. Uwielbiam niespodzianki. Oj, Enid, nie spodoba ci się taka niespodzianka. To wszystko wygląda przerażająco i mrocznie. No tak, to przecież bagażnik Wednesday, można się było tego spodziewać. Enid, uwaga! To będzie mega straszne. Jeśli nie węże, to może szczury przypadną ci do gustu.
Ojej, co to jest? Coś miękkiego. Jakie to ciekawe. Wednesday, naprawdę uwielbiam niespodzianki, nie podpowiadaj mi. Ojej, co to? Coś oślizgłego, mogłabym pomyśleć, że to wąż, ale skąd by się tu wziął, co nie, Wednesday? O nie! To naprawdę wąż! Przecież ja się boję węży! Wednesday, przegięłaś. Hurra! Wednesday zaraz zagra na swojej wiolonczeli. Od dawna miałam ochotę tego posłuchać. Co to za horror dobiega do moich uszu? O nie, wyłączcie to! Tylko Enid może słuchać takiej muzyki. Nie włączyłabym tego nawet mojemu najgorszemu wrogowi. Dobrze, że kupiłam nowe głośniki do bagażnika. Bob, pokażmy im prawdziwą muzykę. Wow, mamy bitwę muzyczną? Ale czad! Co na to, Enid? Co to jest? Koty miauczą pod oknem? A, to Wednesday i jej wiolonczela. Odstraszasz moje przyjaciółki. Co tam się dzieje? Rączko. Jesteś teraz DJ-em? Uczyłam cię czegoś innego. Dla mnie brzmi naprawdę fajnie. Od razu chcę się tańczyć. No dalej, Wednesday. No dobra, przyznam, że jest coś w tej melodii. Zatańczmy. Dziewczyny, ale fajnie. Wreszcie macie coś wspólnego. Muzyka łączy ludzi. Rączko, jesteś genialnym DJ-em. Podoba... Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka. Niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy. Otwieramy. Wspaniale! Mam czekoladową papryczkę.
Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło? Chyba... Jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie! Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super!
Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra. Gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością. Trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? Tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku. Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście, jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz.
Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi, zaraz zemdleję. Co z tobą? Stop! Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry, jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko, jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść. Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Proszę się rozejść. O matko! Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob! Co ci się stało? O nie! Potrzebuję cię! Mam cię! Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co tu się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze, spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki, i M&M'sy. Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Nadchodzą słodycze. Nikogo tu nie ma? Świetnie. Oto pudełko, proszę. Wow, ekstra. To wszystko dla ciebie, to ja, Bob, patrz. No cześć, ale niespodzianka. Dziękuję. Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę. Cześć, cześć. Ale pyszności. O nie. Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność.
Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skittlesy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę. Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegnij, biegnij. Moja ręka. Bob, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skittlesy. Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skittlesy. Żadnych przekąsek. Przechodź. Oj, coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę. Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. Naprzód do słodkiego zwycięstwa. O, doktorze, dobrze, że jesteś. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest okej. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę.
Thank you very
Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem, prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało? Muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coś tu jest nie tak. Chwila, co to jest? Słodycze, wiedziałam! Ej, złapała mnie! Zabieraj mnie stąd szybko! Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź.
No!
Mam tu już całą skrzynkę. Simsalabim, och piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie? Przejdę niezauważony.
Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo, jestem szczęśliwa. Co to jest? Ale fajna czapka. Aż chce się tańczyć. Twix, mój ulubiony. Popatrz, jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi?